Być konserwatystą to być... no właśnie kim? Zapraszam na rozkminę. Cześć, jestem Ksawery i witam Was bardzo serdecznie w Rozkminach Politycznych. Jeżeli podoba Wam się moja działalność, to zapraszam Was bardzo serdecznie do subskrybowania na YouTubie oraz klikania lubię to na Facebooku. W zeszłym tygodniu zasugerowałem, że Duma Narodowa może być arbitralna. Dzisiaj chciałbym rozwinąć tę myśl i powiedzieć troszkę na temat konserwatyzmu i jakie może mieć oblicza. Proszę, nie traktujcie tego odcinka jako atak na konserwatyzm. Mam nadzieję, że ci, którzy są krytyczni wobec konserwatystów, zrozumieją nieco lepiej ich punkt widzenia. Mam nadzieję, że konserwatyści natomiast zostaną zachęceni do nieco głębszej refleksji na temat tego, dlaczego szanują pewne tradycje. To skoro wyjaśnienia mamy z głowy, zaczynamy rozkminę. Jeżeli zebralibyśmy ludzi identyfikujących się jako socjalistów z różnych zakątków świata, to jest duża szansa, że ich poglądy byłyby bardzo zbliżone. Gdybyśmy zebrali liberałów z różnych zakątków świata, to ponownie zauważylibyśmy ogromne podobieństwo w wyrażanych poglądach i cytowanych pracach. Jednak gdybyśmy zebrali konserwatystów z różnych zakątków świata, to już takiej jedności byśmy nie zauważyli. Dlaczego? Co wyróżnia konserwatyzm od innych ideologii czy odcieni politycznych? Cóż, socjalizm i liberalizm, pomijając na chwilę wszystkie odmiany i szkoły w ramach obu filozofii, oparte są jednak na w miarę uwspólnionej tradycji filozoficznej, na wspólnej puli myślicieli i koncepcji. Nie możemy jednak powiedzieć tego samego o konserwatyzmie. Nie ma czegoś takiego jak uwspólniona tradycja filozofii konserwatywnej, ani nawet wspólna pula konserwatywnych myślicieli. Konserwatyzm jest formą przywiązania i uszanowania swojej własnej tradycji, ale każdy region i kraj ma swoją własną tradycję. I tak na przykład konserwatyści Wielkiej Brytanii nie tylko w dużej mierze popierają związki homoseksualne, ale to konserwatywny rząd zalegalizował małżeństwa homoseksualne. Podczas gdy polscy konserwatyści, jak wiemy, mocno z normalizacją pedalstwa walczą. W Stanach Zjednoczonych konserwatyści rygorystycznie bronią prawa do posiadania broni palnej, podczas gdy australijscy konserwatyści w 1996 roku tę broń obywatelom zabrali. Różnice światopoglądowe między konserwatystami na całym świecie są zatem całkiem istotne. Niemniej możemy wskazać kilka generalnych podobieństw czy fundamentalnych idei konserwatyzmu. Siła przyzwyczajenia też jest jakimś tłumaczeniem, ale tym nie będziemy się zajmować. Pierwsze uzasadnienie uszanowania tradycji wynika z założenia, że reprezentują one skumulowaną mądrość przeszłych pokoleń. Jest w tym argumencie jakaś logika. Przez setki, jak nie tysiące lat obowiązywały pewne zasady, które zdają się działać. Jeżeli w przeszłości nie przyszło do głowy nikomu zmieniać obowiązujących zasad, to naturalnie spogląda się na nowe pomysły i rewolucyjne reformy z dużym sceptycyzmem. Drugie uzasadnienie, z pewnością obecne w konserwatyzmach europejskich, w tym też w polskim, nie wiem jak w przypadku reszty świata, opiera się na wierze, że społeczeństwo ma moc cywilizowania jednostki. Thomas Hobbes w swojej słynnej pracy Lewiatan sugerował, że przed nastaniem społeczeństw ludzkość znajduje się w ciągłym stanie walki każdego z każdym.
I dopiero państwo, bądź społeczeństwo, poprzez siłę swojego autorytetu i narzucenia ujednoliconego systemu prawnego dla wszystkich ludzi jest w stanie zaprowadzić porządek i spokój. W podobnym tonie wypowiadał się Dmowski, który pisał, że tymczasem tylko wyjątkowe charaktery zdolne są kierować się w swym postępowaniu nabytymi w swym indywidualnym życiu zasadami, czy to religijnymi, czy jakimikolwiek innymi. O postępowaniu przeciętnego człowieka decyduje jego natura, jego instynkty moralne, nabyte przez pokolenia pod wpływem, pod przymusem powiedzmy, instytucji, w których te pokolenia żyły. To wreszcie do czego go od przyjścia na świat przez wychowanie wdrożono. Zatem łącząc oba uzasadnienia dla konserwatyzmu, przynajmniej polskiego, widzimy, że u jego korzenia leży przeświadczenie, że reformowanie, zmienianie czy obalanie tradycyjnych instytucji, norm zachowań czy struktur społecznych prowadzi do rozkładu tkanki społecznej, a w związku z tym do anarchii, upadku obyczajów, barbarzyństwa. I nie jest to wcale głupie przekonanie. Jeżeli chcemy coś zmienić w narodzie i przekonać do tego ludzi, musimy umieć odpowiedzieć na takie obawy. Co prowadzi nas do ostatniego kluczowego elementu. Konserwatysta konserwatyście nierówny. Nawet zakładając, że społeczeństwo ma tą cywilizacyjną moc, to wciąż do samych tradycji możemy mieć dwa podejścia. Z jednej strony jest konserwatyzm tak zwany ewolucyjny, z drugiej strony konserwatyzm tradycjonalistyczny. Znaczy tak naprawdę mamy jakieś 50 odcieni szarości między tymi dwoma skrajnościami, ale na potrzeby dyskusji załóżmy, że są tylko te dwie. Konserwatyzm ewolucyjny, który kojarzony jest przede wszystkim z Edmundem Burke'em, angielskim filozofem, nie jest bezwzględnie przeciwny zmianom, a obrona obowiązującego porządku nie jest celem samym w sobie. Burke był tak naprawdę przeciwnikiem gwałtownych zmian, rewolucji, bo obawiał się, że one zniszczą tkankę społeczną i zaprzepaszczą wieki pracy. Ideę konserwatyzmu ewolucyjnego można streścić w jednej z słynnych sentencji Burke'a. Gniew i szał zniszczą więcej w przeciągu 30 minut, niż zapobiegliwość, przezorność i uczciwa praca zbudują w ciągu stulecia. Edmund Burke sformułował tak zwaną prawidłową procedurę w potrzebie oceny zmiany panującego porządku. Polega ona na szukaniu właściwej wartości lub racji, która leży u podstawy poszczególnych przyzwyczajeń i norm. Często zasady postępowania oraz prawa polityczne, niegdyś racjonalne, to znaczy adekwatne do czasów, w których powstawały, obrosły przez pokolenia w przesądy, przekształciły się w przyzwyczajenia i zabobony, przez co przestano rozumieć, jakie wartości leżały u ich korzenia oraz jaka logika powołała je do życia. Tylko po udowodnieniu, że te prastare wartości są nie do zaaplikowania we współczesnym społeczeństwie lub są niekompatybilne ze współczesną wiedzą naukową, tylko wówczas można je porzucić. Na przykład na tradycyjny zakaz jedzenia mięsa w piątek, który chyba już nie obowiązuje. Możemy na to patrzeć albo jak na zabobon, albo jak na całkiem mądre przykazanie zmuszające nas do zróżnicowania naszej własnej diety. A dobrze wiemy, że my Polacy naprawdę lubimy jeść mięsko.
Albo pomyślcie o postowaniu. Nie, nie, nie o postowaniu na Facebooku. O postowaniu na zasadzie dobrowolnym unikaniu obżarstwa i objadania się. Biorąc pod uwagę, że po okresie postu następuje Wielkanoc, Wigilia i zawsze się mocno objemy i potem mamy problem z rzuceniem tej świątecznej oponki, postowanie nie jest takie głupie. Na drugim biegunie mamy tradycjonalizm bądź fundamentalizm. W dużym skrócie fundamentalista to ktoś, kto postrzega pewne tradycje i przyzwyczajenia jako nienaruszalne, niekwestionowalne, absolutne prawa naturalne. I nie tylko ich zmiana, ale wręcz dyskusja na temat ich zasadności jest surowo zakazana. Coś takiego nazywamy szowinizmem kulturowym, czyli bezkrytycznym przywiązaniem do własnej kultury oraz bezrefleksyjnym deprecjonowaniem poglądów wszystkich innych, zarówno jednostek, jak i narodów. Za przykład niech posłuży nam deklaracja ideowa Młodzieży Wszechpolskiej. Młodzież Wszechpolska zamierza dokonać odnowy moralnej i narodowej młodego pokolenia, wypowiadając wojnę doktrynom głoszącym samowolę, liberalizm, tolerancjonizm i relatywizm. Pragniemy wyprzeć z życia narodu podłość, fałsz i brud. Polska powinna być rządzona przez Polaków zgodnie ze sprawdzonymi piastowskimi tradycjami zakorzenionymi w cywilizacji łacińskiej i w kościele rzymskokatolickim. Odcinamy się od wszelkich tradycji lewicowych. Dla porównania możemy także spojrzeć na tekst irańskiej konstytucji, która równie radykalnie stwierdza, że wszelkie prawa oraz regulacje dotyczące spraw obywatelskich, fiskalnych, ekonomicznych, administracyjnych, kulturowych, militarnych, politycznych i wszelkich innych muszą być oparte na islamskich kryteriach. Co oczywiście oznacza arbitralne, jednostronne i dosyć fundamentalne rozumienie tej tradycji. I na koniec zacytujmy jeszcze program Jednej Rosji, czyli partii Władimira Putina. Będziemy aktywnie bronić podstaw moralności w mediach i branży internetowej. Nie pozwolimy, aby produkty niskiej jakości kultury masowej sparaliżowały moralne i psychiczne zdrowie naszych dzieci i będziemy wspierać tworzenie i promowanie wysokiej jakości programów krajowych. W 2013 roku prezydent Putin, konsekwentnie z programem, który przed chwilą cytowałem, podpisał ustawę, która zakazywała gejowskiej propagandy i kwestionowania tradycyjnego modelu rodziny pod pretekstem ochrony dzieci. Trzy różne kraje, trzy różne kultury, trzy różne narody, trzy różne religie i trzy różne tradycje, a jeden i ten sam szowinizm kulturowy. Kończąc, chciałbym zwrócić uwagę na ostatnią rzecz. W cytowanej deklaracji Młodzieży Wszechpolskiej była mowa o tradycji piastowskiej. A dlaczego nie o tradycji jagiellońskiej? Albo o tradycji wolnoelekcyjnej? Cóż, w dużym skrócie, Polska, jak niemal każdy kraj, ma bardzo różnorodną, wielowątkową i często sprzeczną historię. Jeżeli jesteście zwolennikami Dmowskiego i tradycji tzw. piastowskiej, to śmiało można was nazwać konserwatystami. Jeżeli natomiast jesteście zwolennikami Piłsudskiego i tradycji jagiellońskiej, to również można was śmiało nazwać konserwatystami. Tak czy siak szanujecie jakąś polską tradycję. Jednak przestrzegać jej całej nie dalibyście rady, bo jest pełna samozaprzeczeń. A to wymaga od was analizy, która z tradycji jest najlepsza dla ludzi. I która, jeżeli w ogóle, wymaga aktualizacji. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie mi znać w komentarzach poniżej, jakie tradycje według was powinniśmy utrzymać i dlaczego. Oraz jakich tradycji powinniśmy się pozbyć i też dlaczego.
Mam nadzieję na bardzo owocną dyskusję. Chciałem też podziękować stronie Racjonalna Polska, która podzieliła się na Facebooku moim pierwszym filmikiem, oraz powitać osoby z grupy Jak będzie w Akapie. Mam nadzieję, że zaprosicie innych znajomych do oglądania. Nie zapomnijcie subskrybować mojego programu i widzimy się już w najbliższą środę.